Czegoś takiego. Okej. I to moglibyśmy zgasić. Albo i nie. Myślałem, że zrobimy fajnego tu pranka. No dobra, więc w tym miejscu jeszcze gdzieś tam pobiegam w wolnej chwili po tej wysepce, czy w sumie co to jest? To tak bardziej... A nie, po tej wysepce pobiegam, zobaczę, czy nie kryje się nic ciekawego, ale według mapy nic już więcej tu nie znajdziemy. Więc w tym miejscu, nawet ładne, o, spojrzenie na Novigrad, żeby to wszystko zamknąć. W tym miejscu kończymy nasz cykl, długi cykl misji pobocznych w Novigradzie. No i w następnym odcinku przenosimy się już z fabułą na wycieczkę gdzieś w okolice Skellige. A tymczasem dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle. Trzymajcie się. Hej, hej.
Zawsze oczekujesz maksymalnych rozwiązań. Dlatego sięgasz po nowość od Artresan. Artresan Kolagen Max Shot z najwyższą ilością kolagenu i ekstra kapsułką z formułą Apreflex. Jedyne takie połączenie. Sprawdź.
Teraz dwie raty gratis na wszystkie smartfony. Promocja ratalna do 16 lutego tylko w sklepach stacjonarnych. Powiedz kocham nowym smartfonem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Corle i zapraszam na kolejną część przygód w grze Wiedźmin 3. Dzisiaj ruszamy na Skellige, ale nim się tam wybierzemy, Sławek podesłał komentarz, abym wybrał się w okolice Bramy Tretogorskiej.
Służę wiecznemu ogniowi.
Mnie. Iść cały czas prosto, aż trafimy na jakiś stół z ludźmi.
Może być, że nim druga połowa dnia upłynie, ty będziesz gnił w pierdlu.
Ale ja jestem prawym obywatelem. Człowiekiem z dziada pradziada bez kropli elfiej krwi.
Bo ja wiem, po mojemu masz trochę szpiczaste uszy, więc lepiej połóż je po sobie.
Jakżeś odkrył, że to miejski koroner?
A, to o nas. No i podobno jak tu dojdziemy, mam odwrócić się w prawo, aż zobaczymy drzwi w murze. Wygląda to trochę jak to. Tu natomiast mamy zejść na dół. No robi się ciekawie, robi się ciekawie. Chyba nigdy tu, nie, na pewno nigdy tu nie trafiłem, więc jeżeli kryje się rzeczywiście jakaś misja za tymi drzwiami, no to robi się ciekawie. Tutaj też widziałem, była dyskusja na temat spoilerów. No pierwsze co, Wiedźmin 3. Gra ogrywana na wiele sposobów, więc ciężko tutaj mówić o spoilerach, <laughs> tak nawet jeżeli gdzieś tam czasem się powie, co wydarzy się później. Oczywiście lepiej unikać, tak? Ale jeżeli chodzi o spoilery ogólnie na kanale i takie moje podejście, to ja tylko nie lubię, jak w komentarzach pojawiają się plot twisty, tak? Bo fajnie przeżyć plot twist tak w czasie nagrania, ogrania, czy to wspólnie, niż nastawić się na to, że coś takiego ma mieć miejsce. O kurczę, mieliśmy zejść do kanałów, tylko teraz nie wiem gdzie. I przed siebie.
Jakąś ścianę mam znaleźć, którą ardem da się skruszyć, więc nie wiem, czy to może to już w ogóle biegaliśmy w jakimś innym celu, z innej strony. Tak sobie myślę. No ale dobra, szukamy ściany pod art. O, jest coś. To brzmi, znaczy brzmi, wygląda jak to, czego tu szukaliśmy. No, a jeżeli chodzi o takie rzeczy typu na przykład, jak ktoś by napisał, gramy po raz pierwszy Wiedźmina, bo dopiero co wyszedł, ktoś by napisał, idź do Vesemira, pogadaj o tym i o tym, on da ci coś fajnego. Nie miałbym z tym absolutnie problemu, wręcz bym się cieszył, no bo tak jak teraz, no, trafilibyśmy na coś, na co prawdopodobnie nie byłoby szans trafić.
No ileż to waży?
Pomóc, panie?
Ej ty!
No, rzeczywiście jest tu misja.
Pomóż mi! Ta przeklęta płyta nie chce się przesunąć!
Pewnie ci, którzy ją położyli na tym sarkofagu, przewidzieli odwiedziny hien cmentarnych.
Ech, nie wiesz, kim jestem, prawda?
Nie.
Profesor Vermont Jone, Uniwersytet Oksenfurcki, Katedra Archeologii Stosowanej. Według pewnej starej mapy w tym sarkofagu znajduje się bezcenny elfi manuskrypt. Rękopis Starach. Może rzucić zupełnie nowe światło na konflikt elfów NL ZZ. To jak? Pomożesz?
Wygląda, jakby wcześniej handlował fisstechem, ale dobrze, otwórzmy.
No dobrze, otwórzmy ten sarkofag. Pomóż mi.
Bledy Glewyn.
To wampir. Pewnie się tu regeneruje.
Jeszcze 5 minut. Czy to już 1358?
Nie.
A to spierdalać.
Ach, ciągle mi się zdarza coś takiego. No dalej, otwieramy jeszcze raz.
Niby po co? Widziałeś tam jakiś elfi manuskrypt?
Nie zdążyłem się przyjrzeć. Może lubi czytać do snu i trzyma go pod głową.
No dobra, obudźmy go, nie, to tak słabo zostawić go w spokoju.
Niech będzie, otwórzmy jeszcze raz.
Czego znowu? Co minutę będą pukać. Kurwa, dość tego!
No i tyle nam wyszło z tego. Weźmy tu kłynika, nauczony dość... Nie, nie zabijaj tamtego! To my otwieraliśmy karakanie. Może będzie miał manuskrypt przy sobie. Ach, no szkoda gościa, go szkoda.
Lepiej go było nie ruszać.
Podniesiemy za chwilę.
Szkoda, że nie dałeś mi z nim porozmawiać. Może wiedział coś o manuskrypcie.
Nie wyglądał na chętnego do dyskusji.
Cóż, może i racja.
No nic, dziękuję, bywaj.
No nic, dziękuję. Może ma przy sobie. Podnieś mutagen z kałakana. No niestety, to wszystko. Pogadamy o tym, co tu zaszło?
Zostaw w spokoju biednych ludzi.
Ej, tam biednych, biednych, tak. Floreny, no to zobaczmy, co jeszcze tu się kryło. Przyznam, że chętnie, to no, na bank nie widziałem tej misji wcześniej <laughs> nigdy, ale przyznam, że chętnie bym sprawdził raz jeszcze ścieżkę, w której zostawimy go w spokoju, czy to coś nam zmienia. No, czy po prostu tak o. Więc przejdźmy jeszcze na moment do tego fragmentu. No dobra, czy to cokolwiek zmieni? Zostawmy go w spokoju.
Zostawmy go w spokoju.
Ale
Tak będzie lepiej, wierz mi.
no nie daj się prosić. Muszę porozmawiać z tym wampirem.
A, <laughs> czyli no proszę, to jedyne co, to możemy tutaj wrócić później, żeby z nim pogadać. To wszystko, więc i tak by się skończyło to pewnie podobnie. Wróćmy na naszą standardową ścieżkę. Przyznam, że teraz będzie mnie to męczyło. Ile jeszcze takich misji skrywa Wiedźmin przed nami, które gdzieś tutaj mogą się nam rozpocząć, jak wejdziemy w kanały, czy miejsca, w których nikt nawet nie myśli, aby wchodzić. Szczególnie, że te kanały wyglądają jak każde inne, w których my biegaliśmy. Czy to wtedy z Triss, czy u Dijkstry, jak prowadziliśmy dochodzenie. Nie ma baby wodnej u was? Nie ma. Czy jak Skurczybyka Juniora próbowaliśmy dorwać.
Pobierzesz łeb siodła.
I gdzieś tam szliśmy na te zawody. Więc no, łatwo się zgubić i uznać, że a tutaj to już byliśmy. Co prawda, no, podniesione skarby ze skrzynek nam trochę rozwiązują ten problem, że jednak nas nie było w tym miejscu, ale no, a to co to jest? No właśnie, ale nic.
Hej! Na rowerach w taką pogodę?
Dla nas nie ma złej pogody. Jest tylko dobra odporność, bo wszyscy bierzemy Iskial.
Iskial Immunomax to wysokie porcje cennego oleju z wątroby rekina i witaminy D3. Iskial buduje odporność od wewnątrz.
Odkryj powód do radości. Wypróbuj Konet TV bez zobowiązań za 1 zł. Oglądaj morze stacji, ogromną wideotekę, a to wszystko w niewiarygodnej cenie. Konet TV.
Ale nic, pamiątki, pamiątki. Wyglądał trochę jak ten sklep u króla żebraków.
Wieczny ogień sobą.
<laughs> Tata popłynęła, sobie to poleciała, poleciała. Ze ściany otagowane. No ale dobrze, mam nadzieję, że większość, jak te trupy tam leżą, większość rzeczy, które mogły nas zainteresować, no to już tutaj znaleźliśmy. Wydaje mi się, że gdzieś w Novigradzie była taka jedna misja. Nie wiem, czemu sobie tak ubzdurałem. Być może ją zrobiliśmy.
Taka jedna misja, że gdzieś w krzakach był odór trupa, chyba odór trupa. No i jak go poczuliśmy, sam Geralt nawet mówił, jak się przychodzi koło tego miejsca, że o, coś tu śmierdzi. No to można było ruszyć to dalej. Nie pamiętam, co za tą misją się kryło, o, możemy iść wymienić pieniądze. Jeżeli ktoś kojarzy, to może jak najbardziej napisać w komentarzu, bo być może to robiliśmy, może to ta misja ze szpiegiem i cegiełką.
Czym mogę służyć?
No, wymiana, wymiana, nie. O, właśnie.
Mam trochę pieniędzy, które chciałem wymienić na koronę.
Dobrze trafiłeś. Oferujemy wymianę po najkorzystniejszym kursie w mieście.
Kurczę, jak wrócimy ze Skellige, to tam ile będzie pieniędzy do wymiany. O proszę, i tysiaczek tak wpadł nam, no. Tylko że jak tutaj też jest jakiś kurs walut i... Dobrze. Trafić w czas.
Jak jesteś nie bądź, to lepiej uciekaj z tego miasta.
No dobra, kto nas zaprowadzi na Skellige? Znaczy zabierze. O, pani kapitan? No i już wiem, że tak.
Ja się tamtego twojego gadziego wejrzenia nie boję.
Bierz nas.
Kto jest kapitanem tego statku?
Stoi przed tobą. No, co się tak gapisz? Zgadza się. Tak, baba jest kapitanem. No co, zdziwiony?
Nie, płyniesz na Skellige?
Muszę się dostać na Skellige.
Nie na tym statku.
Dobrze, zapłacę.
Wyspiarze żyją z morskich grabieży. Nie mam zamiaru ryzykować.
Ej, to jest kapitan?
Pływałaś tam kiedykolwiek?
Słuchaj, wyspiarze atakują wszystkich. Jeśli kogoś nienawidzą, jak Nilfgaardczyków, to atakują ich częściej, ale tak naprawdę nie ma dużej różnicy. Kiedyś chcieli sprawdzić, wyobraź sobie, czy mam jaja, jak przystało na kapitana. Po tamtej bijatyce wystarczy mi Skellige do końca życia.
No szkoda. No szkoda, to co, możemy zatopić. Szukamy dalej, ale to... O, a możemy tak ze statku na statek przeskoczyć? Tak trochę jak w Piratach z Karaibów. O, te jakie, a to z kosteczki tutaj widzę na tym statku, no to piracki. Piracki, ale to niestety nie jest to, czego to poszukiwaliśmy. Ty, kolego, nas zabierzesz?
Milczę.
Na bank nas weźmie, łowca czarownic, no jakby to mogłoby być inaczej. No dobra, gdzie macie kapitana? Żeglarz. Którędy do szefa? Chyba że szefa nie ma na łajbie. Żeglarz, żeglarz. No i nie ma gościa. I nie ma. Chciałem sprawdzić. Łowca czarownic i żeglarz. No dobra, to co? Nura do Motławy? Możemy zobaczyć. Lecimy tam, na tamten statek. A moment! Czy będzie stąd wyjście?